Wyjazdowe posiedzenie Zarządu Województwa w Inowłodzu, w historycznym miejscu, ale na ziemi tomaszowskiej, powiat tomaszowski z gminą Inowłódz, z Pałą, z Tomaszowem, z pięknymi zielonymi terenami. To atrakcja nie tylko turystyczna województwa łódzkiego, ale również ważne miejsce, jeśli chodzi o gospodarkę, przemysł materiałów budowlanych, to się dzieje w Tomaszowie i w okolicy. Stąd nasze zainteresowanie <clears throat> tym, w jaki sposób możemy potencjał powiatu tomaszowskiego wzmacniać. Dziś rozmawialiśmy o tym w Inowłodzu, rozmawialiśmy o sieci drogowej, która się tu zmienia i rozwija. Mieliśmy okazję spojrzeć na drogę siedemset dwadzieścia sześć w Inowłodzu, właśnie niedawno przebudowaną, ale rozmawialiśmy o tej perspektywie, którą w tym roku będziemy rozpoczynać. To droga siedemset trzynaście, przejście przez Tomaszów. dwudziestego czwartego września otwieramy oferty firm budowlanych i w październiku chcielibyśmy rozpocząć budowę tego przejścia ponad trzy kilometry od ulicy Ujeźdzkiej, przejście w ciągu ulicy Warszawskiej. To inwestycja przekraczająca trzydzieści milionów złotych, finansowana ze środków unijnych już nowej perspektywy. Rozmawialiśmy też o kolei, bo Inowłódz to wakacyjne podróże z Łodzi koleją do Spały, ale ten kierunek Tomaszów-Opoczno znajduje miejsce w strategicznych planach województwa. Chcielibyśmy tą linię modernizować, zelektryfikować między Tomaszowem a Opocznem i włączyć w ten sposób aglomerację łódzką właśnie przez Tomaszów-Opoczno do centralnej magistrali kolejowej. Rozmawialiśmy o potencjale turystycznym, o włączeniu Centrum Przygotowań Olimpijskich C O S u do współpracy z województwem i do tego, aby obok Inowłodza, obok Spały właśnie C O S był tym miejscem, które ogniskuje inicjatywy turystyczne. To sygnały, które mogę przekazać.
Mówimy też przecież o strefach przemysłowych przy S osiem. Ten potencjał dawnego przemysłu w Tomaszowie wart jest odnowienia i wydaje się, że skomunikowanie Tomaszowa w tej chwili ma szansę przyciągać tutaj inwestorów na te tereny po Wistomie. To również zainteresowanie inwestycjami w infrastrukturę służącą społeczeństwu. Żłobki, przedszkola, to podnoszenie atrakcyjności takich miast jak Tomaszów, czy też interwencja w gminach powiatu tomaszowskiego, bo tam również powstają takie oddziały. Ważne wyzwanie dla nowych funduszy. Myślę też, że to nasze planowanie kolejnego okresu programowania z uwzględnieniem rewitalizacji miast w regionie to również propozycja dla Tomaszowa, by kontynuować te działania. Cieszę się, że tu w gronie zarządu mogliśmy dziś poświęcić czas problemom i strategii powiatu. Mogliśmy rozmawiać o COS-ie z panią Barbarą Klatką, z panem Markiem Gajewskim i podpisać porozumienie o współpracy, aby potencjał tej bazy wykorzystać. Myślę, że turystyka i ziemia tomaszowska to domena pana marszałka Klimczaka, a problemy komunikacyjne, bo dziś było wiele o drodze siedemset dwadzieścia sześć i o tym łączeniu powiatu tomaszowskiego z Opocznem, to domena pana Artura Bagieńskiego.
Wyzwania, przed którymi stoi Tomaszów Mazowiecki i powiat tomaszowski, są różnorodne, ale łączą się. Dlatego to dzisiejsze wyjazdowe posiedzenie zarządu także ma tę dodatkową wartość, bo jeżeli rozmawiamy o turystyce, to także ważny jest temat komunikacji. Nie tylko tej zwykłej, dotyczącej samochodów, ale także tej kolejowej i turystycznej. Dzisiaj wójt Inowłodza poinformował nas, w jakich obszarach zamierza ubiegać się o finansowanie środków unijnych, jakie, jak ważne dla niego są inwestycje drogowe i oprócz tej, którą ukończyliśmy w pewnym odcinku drogi siedemset dwadzieścia sześć, ale jakże ważnym już od przyszłego roku realizowanym zadaniem dotyczącym tej części drogi wojewódzkiej od Inowłodza w kierunku Rzeczycy i Rawy Mazowieckiej. No i oczywiście ta część, ta część, która dotyczy Tomaszowa Mazowieckiego, ale o niej pewnie będzie mówił pan marszałek Bejda. Dzisiaj Wysłuchaliśmy wszystkich tych informacji i zamierzamy w spójny, strategiczny sposób podejść do tych wszystkich planów, które są zapisane w naszej strategii. Dziękuję.
Mamy bardzo dobrą wiadomość dla mieszkańców Tomaszowa Mazowieckiego. Potężna inwestycja, bo warta około stu milionów złotych. To jest droga siedemset trzynaście, która przechodzi przez Tomaszów Mazowiecki. To jest początek przy stacji benzynowej przy ulicy Ujezdzkiej, a kończy się ona na, w, przez most nad Pilicą i kończy się ona na granicy Tomaszowa Mazowieckiego. Ta budowa, przebudowa tej drogi siedemset trzynaście jest podzielona na trzy etapy. Pierwszy etap to jest właśnie od ulicy Ujezdzkiej aż do mostu, do ronda przy ulicy Głowackiego. Drugi etap to jest od ronda przy ulicy Głowackiego do mostu na Pilicy, a trzeci etap to jest od mostu na Pilicy aż do granic Tomaszowa Mazowieckiego. Ten pierwszy etap to jest trzydzieści dwa i pół miliona złotych, dofinansowanie osiemdziesiąt pięć procent z Unii Europejskiej. Początek inwestycji październik dwa tysiące piętnastego roku, czyli myślę, że za już kilkanaście dni będziemy mogli przekazać generalnemu wykonawcy plac budowy. Oczywiście ta inwestycja pochłonie tak dużą kwotę, dlatego że jest to przebudowa drogi przez miasto. W związku z tym jest to przebudowa generalna łącznie z nawierzchnią, podbudową, chodnikami, zatokami, oświetleniem, kanalizacją deszczową. To wszystko powoduje, że ta inwestycja musi trwać około dwóch lat, ale jest to również gwarancja tego, że będzie ona bardzo poważnie i bardzo porządnie wykonana i będzie dobrze służyła mieszkańcom Tomaszowa. Chcę tylko przypomnieć też, że w tej perspektywie będzie też przebudowany odcinek od Ujazdu do Kurowic. To jest też znacząca inwestycja i droga komunikacyjna, która łączy Tomaszów Mazowiecki z Łodzią. Chcę też przypomnieć, że dróg wojewódzkich jest tysiąc sto pięćdziesiąt dwa kilometry. W tej perspektywie dwa tysiące szóstego dwa tysiące trzynastego było przebudowane około sześćset kilometrów na łączną kwotę około miliarda złotych. W tej nowej perspektywie będziemy chcieli, aby przekazać ponad miliard złotych na inwestycje dotyczące dróg wojewódzkich. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, to co pan marszałek Witold Stępień wspominał o takim centralnym przemyśle, który tutaj się znajduje, można powiedzieć, że powiat opoczyński i powiat tomaszowski to zagłębie ceramiczno-budowlane. Te wszystkie inwestycje drogowe, O tym, co pan marszałek wspominał, inwestycje również w kolej. To wszystko po to, aby nasze firmy tutaj lokalne mogły dobrze się rozwijać, skomunikowana, skomunikowany transport dla tych firm, ale równocześnie dla mieszkańców, aby nam się wszystko, wszystkim wygodniej żyło na powiecie tomaszowskim i opoczyńskim. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, Szanowni Państwo. Tak jak słyszeliście, jednym z najważniejszych punktów dzisiejszego posiedzenia Zarządu Województwa Łódzkiego było porozumienie podpisane między województwem łódzkim a C O S-em dotyczące rozwoju sportu, rozwoju turystyki. Zapraszam Pani Barbara Klatka, dyrektor C O S-u. Proszę o kilka słów na temat tego porozumienia.
Ja przede wszystkim bardzo serdecznie chcę podziękować panu marszałkowi za inicjatywę podpisania takiego porozumienia, które w dniu dzisiejszym na wyjazdowym posiedzeniu zarządu w Inowłodzu w zamku stało się faktem. Bardzo się cieszę, że ta współpraca, która już wcześniej się kształtowała, będzie teraz zdynamizowana i bardziej sformalizowana. I mam nadzieję, że dzięki, dzięki temu porozumieniu i, i naprawdę dobrej współpracy z Urzędem Marszałkowskim, wspomnę tylko o, o, o tym, że e, na przykład Urząd Marszałkowski już nam tutaj pomagał w wielu inicjatywach i w wielu przedsięwzięciach, które mocno promują Łódzkie, a Łódzkie promuje e, O P O w Spale, tak? Jak choćby dożynki prezydenckie, czy e, coroczna akcja Polska Biega, którą od lat Urząd Marszałkowski wspiera. E, Więc myślę, że ta, te działania pójdą w bardzo dobrym kierunku i będziemy wspólnie aktywizować społeczeństwo województwa łódzkiego do uprawiania sportu, do, do ruchu, do krzewienia kultury fizycznej. Dziękuję bardzo.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja postaram się w ekspresowym skrócie, ponieważ te wszystkie wspaniałe projekty i plany mogą być zrealizowane wtedy, kiedy będziemy na nie posiadać odpowiednie fundusze. Na szczęście poprzedni zarząd województwa łódzkiego bardzo dobrze i intensywnie negocjował z Komisją Europejską i województwo łódzkie posiada czwartą, jeżeli chodzi o wielkość alokacji środków unijnych w nowej perspektywie. Mamy ponad dziewięć miliardów złotych, to stanowi o sześćset pięćdziesiąt <laughs> milionów więcej euro niż w poprzedniej perspektywie. I również dzięki tym środkom możemy realizować działania, które są związane z rozwojem bazy turystycznej, o której dzisiaj rozmawialiśmy między innymi na Zamku w Inowłodzu. Szósta oś priorytetowa, rewitalizacja i potencjał endogeniczny regionu, działanie sześć dwa, rozwój gospodarki turystycznej, tam mamy zapisane blisko sześćdziesiąt milionów euro. Między innymi z tych środków możemy realizować działania, które mają na celu budowę czy też rozbudowę infrastruktury turystycznej, a beneficjentami mogą być przedsiębiorcy, a także jednostki samorządu terytorialnego. Jako instytucja zarządzająca Zarząd Województwa Łódzkiego już ogłosił dziesięć konkursów z nowej perspektywy finansowej na lata czternaście dwadzieścia. Ja gorąco zachęcam wszystkich do tego, aby sięgali po te środki, bo naprawdę te środki są duże, historyczne. Przypomnę, że Polska jest największym beneficjentem Funduszu Spójności w nowej perspektywie. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Dziękuję Państwu.
No pan jeszcze nie tutaj. Znaczy ja, no ale...